Siemane maneczko, z tej strony Olivier i dzisiaj zagramy sobie w grę World of Tanks. Piszcie, przepraszam, czy chcecie odcineczki z tej gierki, ponieważ mi się nią bardzo miło nagrywa. I zagramy sobie od razu jakąś dyszką, fajną taką, na przykład T110E5. I nie spodobało mi się to na początku, że ją znerfili i w ogóle, ale nieważne. Miałem ogromną przerwę od World of Tanks, jeszcze chciałbym was uprzedzić. Od końca grudnia 2016. Ale myślę, że będę jakoś dawał radę, to jest moja piąta bitwa. No i nie mam też zbytnio czasu dzisiaj. Ale postaram się jeszcze wam to wrzucić. I tak, Olivier Goldnob. Tak. Oczywiście jadę na zamek, ponieważ tam się pewnie będą cisnąć. Ale nieważne. Ważne jest to, aby team ze sobą współpracował i żebyśmy wygrali. Ale ścina była. Przed chwilą właśnie też nagrywałem bitewkę, ale nie wyszła mi zbytnio. I był tam taki T54, szczelił mnie po prostu dwa razy w tył wieży. I przez to, że on jakby mnie nie szczelił, to bym wygrał z TVP, nie? Bo miałem pół sekundy do przeładowania, z czego on mi walnął za 200, a ja miałem właśnie 193 HP. Ale nieważne, to była poprzednia bitwa, ona była. I co, nikt ze mną nie jedzie? To nie ma co, to szybko zawrócę i będę bronił bazy, jeżeli nikt ze mną nie jedzie. Tam raszują, no nie, o kurde. Mam przerąbane. Spróbuję coś tyłem dingać. Powiedzmy. No ale 1390 grałem nim, sprzedałem go. Nie przebił mnie w tył. Znaczy to w sumie on trafił gdzieś... No nie no, trafił w wieżę, to nie miał szans. Jeszcze pod takim kątem. Spróbuję ich zablokować tutaj z tym leopardem. Dobra, świecę się. Leopard chyba też, bo się zaczął cofać. Tam już coś jest. Coś już się tam czai. Ej, nie! <laughs> Boże, co za fail. No nie. Jest baczat. Ej, pomóżcie mi, co? Ja was tak nie zostawiłem na pastwę losu. Przynajmniej tego leoparda.
Ej, to jest dobra. Dobra pozycja. Nie ma co, ja się muszę naprawić. No i to jest typowy gracz World of Tanks. Wjechał se do wody, co tam. No, strzelaj w niego. No i mam problem. I to nie mały. Szybko mi się musi ta gąska naprawić, bo będzie po mnie. Ej, dobra pozycja. Widziałem ją u jednego gościa na filmiku. Nie będę reklamował. Ale wyjechać stąd już tak łatwo nie jest. Czy ja nie chcę zbytnio wyjeżdżać? Nie, bo mi tu gąskę zerwą. Zła pozycja. Tak, oddam temu Emilowi i znowu tutaj się cofnę. Teraz Skoda po mnie jedzie. Zobaczmy, co Skoda nam zaprezentuje. Czy ona wygra tę walkę? Naprawdę? Podpaliłem ją. Naprawdę? No, Skoda. Ty mnie nie utopisz. Ty masz za słaby silnik. Ej, no to się nazywa wygrana. To się nazywa wygrana. Jedna dycha wszystko posprzątała. I już stąd nie wyjadę. No dobra, wyjadę. Aj, ta Skoda mnie zablokowała, co? Kolejny? Nie. <laughs> O Jezu! O Jezus! Ej, to jest złe! Jezu, ja z nimi wszystkimi wygrałem. O Jezu. Dobra. Znaczy jadę tu dalej i spróbuję się już stąd wydostać, ale to naprawdę była piękna akcja. Wow. SRV tu jest. Ale dobra. Tak jak mówię, wyjadę i cały atak, który tu był, w sumie, to w sumie tylko ja w sumie tu sobie poradziłem z nimi, no.
Ale to była naprawdę dobra rozgrywka. 3 kile, 4500 damage'a. No nie jest najlepiej, oczywiście mogłoby być więcej tego damage'a. Ale nie ukrywajmy, no <laughs> to była super akcja. No i GG. Najlepsza bitwa ever. Ej, ja już bym się z wami żegnał, ponieważ mam mało miejsca na dysku lokalnego, też nie mam zbytnio czasu. I wynik drużynowy tutaj naprawdę dobrze mi poszło. No i do zobaczenia. Cześć!